Bardzo udany dzień dla naszych zawodników. Adam dzisiaj zrobił to, co wczoraj rozmawialiśmy, czyli dogonił zawodników, z którymi rywalizuje. A później jechali już razem w grupie. Mówiliśmy, kazałem mu, żeby się już pilnował tej grupy. Mała pomyłka na końcu, ale tylko zysk. 15. miejsce, fajna sprawa. Jutro będziemy bronili tego miejsca.
Odcinki są z dnia na dzień coraz trudniejsze. Dzisiaj było trochę mniej wydm, był za to bardzo głęboki fesz w wielu, wielu miejscach. Startowaliśmy też w grupach po 10 motocykli, więc no było troszkę łatwiej może z nawigacją, przez to, że było nas kilku, ale za to kurz bardzo ograniczał widoczność i ciężko się jechało. Dało mi się dogonić grupę, która startowała przede mną, więc wykręciłem też dzisiaj nie najgorszy czas, także bardzo się cieszę.
Przedostatni odcinek za nami. Dzisiaj był odcinek tak zwanego ataku, bo wiedzieliśmy, że no dzisiaj albo uda się, albo się nie uda. Więc tak naprawdę startowaliśmy z jednej linii. My, Loeb, De Villiers i Nasser Al-Attiyah, więc no najlepsi zawodnicy. No i wszystko wyszło dobrze. Jechaliśmy drudzy przez cały odcinek. Loeb był przed nami, Nasser za nami, więc taki fajny start, bo rywalizowaliśmy ze sobą. No i 10 km przed metą niestety się zakopaliśmy, więc straciliśmy 12 minut, ale bardzo dużo dzisiaj się działo, super trudne wydmy, super miękkie, Despres miał problemy, Peter Hansel miał problemy, więc my to wszystko żeśmy przeszli, no i strasznie się cieszymy. Pozostało nam 100 km do końca rajdu, ostatni odcinek przed nami. No zobaczymy, tak naprawdę mamy przed sobą Loeba, za nami jest Despres, więc sytuacja jest no, dosyć pewna, ale nigdy nie wiadomo, no tak jak dzisiaj, dużo się zmieniło, więc jeszcze jeden ostatni odcinek trzeba dobrze przejechać.